Jeżeli pan idzie do programu, no to chyba trzeba się przygotować z różnych gazet, nie tylko z TVP Info, czy tylko z tej strony. Dlatego myślę, że dużo pieniędzy jest jednak dzisiaj marnowanych. Ja już nie wspomnę o 80 milionach na Caracale, ja już nie wspomnę o 30 milionach, które miały, no które
Zaraz, a jakie 80 milionów na Caracale?
Jeżeli można.
nie zostały kupione od Francuzów.
A ile kontrakt na Caracale wynosił?
Nie, ale pamięta pan, że jednak te 80 jest, a 70 milionów, a 70, to jeszcze ja dokończę.
Pierwotnie? Pamięta pani, jak się pani tak przygotowała? Pamięta pani ile? Ale ile kosztował kontrakt na Caracale?
A 70 milionów wydanych na wybory kopertowe to są wszystko pieniądze, które mogłyby dzisiaj pójść na walkę z pandemią.
Niech pani przypomni nam.
Jesteśmy w czołówce krajów, w których umiera najwięcej ludzi na dobę. Więc drodzy państwo,
Pani poseł, ale pani opowiada rzeczy, które...
Jeżeli można.
ale dlaczego ja opowiadam rzeczy?
To ja pani...
To są
Ile wynosił kontrakt na Caracale?
to ja mam wiedzieć, ile wynosił cały kontrakt na Caracale.
Może pani powiedzieć? Tak, no niech pani powie.
Ja wiem, jako obywatel mojego kraju, ile rząd,
Miał wynosić kilkanaście miliardów złotych.
tak, ile rząd zmarnował pieniędzy podatników.
Kilkanaście miliardów. To jest różnica, pani poseł, polega na tym,
Ja wiem.
Zaoszczędzone właśnie.
Nie.
drodzy państwo, pani poseł
Ale
Nie, drodzy państwo.
opowiada tutaj 50 milionów, tu 100 milionów.
poczekajcie państwo, bo powiem szczerze, ale to moment,
Nie możemy się przerzucać tylko cyframi.
No pani przerzuca się cyframi.
Ale ja mówię o tym, ile stracili Polacy, ile
Ale
Nie, pani...
stracili polscy podatnicy.
mnie to umknęło. Powiedzcie mi państwo, dlaczego za Caracale kosztowało nas 180 milionów?
No to może pan poseł powie, bo zna całość cyfr. Ja wiem, że straciliśmy 80 milionów.
Nie, nie, ale dlaczego straciliśmy 80 milionów? Na czym straciliśmy to? Przecież nie podpisaliśmy umowy.
Na tym kontrakcie.
No nie podpisaliśmy tego kontraktu.
Ale nie było kontraktu.
No właśnie, ale moglibyśmy stracić jeszcze więcej pieniędzy. Także,
Ale to jak,
Moglibyśmy stracić kilkanaście miliardów złotych.
ale drodzy państwo,
ale to jak straciliśmy, jak nie podpisaliśmy kontraktu? Kar żadnych nie płaciliśmy.